Dzień dobry Państwu. W Anglii zapadła historyczna decyzja. Eutanazja będzie legalna. W Anglii zapadła decyzja w sprawie eutanazji. Inicjatorka ustawy płakała po wynikach głosowania. Posłowie zagłosowali za przyjęciem historycznego projektu ustawy, który ma zalegalizować wspomagane umieranie w Anglii i Walii. Do takich tematów polskie społeczeństwo jeszcze nie dorosło, aby je poruszać w opinii publicznej. Proszę Państwa, sprawa jest skomplikowana i sprawa ma wielowymiarowość, ale jest bardzo ważną rzeczą. Wiele osób jest przeciwnikami takich rozwiązań, a wielu zwolennikami. Niemniej jednak potrzebny jest dialog między tymi dwoma grupami, aby zrozumiały swoje racje. No jakiś czas temu na swoim kanale zrobiłem dla Państwa ankietę, gdzie opisałem tą sprawę, pytając, czy bylibyście zwolennikami eutanazji na choćby życzenie pacjenta, którego ma dotyczyć, jej całkowitymi przeciwnikami, czy wyrazilibyście zgodę na to, jeżeli by grono lekarzy bez udziału pacjenta wyraziło opinię, że można jej dokonać, czy po prostu nie macie zdania jak dotąd w tej sprawie. Wyniki tej ankiety są dość kontrowersyjne z tego powodu, że większość twierdzi, że powinna być całkowicie zakazana. I to jest duży problem, bo jak widzimy, polskie społeczeństwo nie dorosło do takich tematów, poważnych tematów, tematów, które ocierają się o humanizację, a nie jakiś zamordyzm. Bo chodzi tutaj o wzajemne zrozumienie tych dwóch przeciwstawnych poglądów oraz ich racji. Ustawa o osobach nieuleczalnie chorych została przyjęta. Przełomowy moment dla wyboru współczucia i godności na końcu życia. Przewiduje ona, że dorośli od 18 roku życia z terminalną chorobą, którym zostało mniej niż 6 miesięcy życia, będą mogli ubiegać się o eutanazję pod warunkiem uzyskania zgody dwóch lekarzy oraz panelu ekspertów. Prawo będzie obowiązywało mieszkańców Anglii i Walii. Proszę Państwa, dlaczego ten temat jest ważny i dlaczego on w Polsce powinien powoli być poruszany? Tu nie chodzi o eutanazję emerytów, którzy są w szpitalach, szczególnie pod przymusem. Wręcz przeciwnie. Tutaj chodzi o to, że część pacjentów, która cierpi na różne choroby i zostało im nie więcej niż w przypadku tej ustawy, choćby z Anglii, nie więcej niż 6 miesięcy życia i mają bardzo duże cierpienie, bo nie dotyczy tutaj osób, które po prostu pożyją tyle lub nie, lub dłużej, tylko tych, którzy cierpią, którzy cały czas bez przerwy albo się duszą, albo przeżywają ogromne bóle, lub cały czas muszą być na dragach, czyli na jakichś środkach typu działającego podobnych do morfiny lub nawet morfiny, czyli znarkotyzowany muszą mieć umysł, bo inaczej cierpią katusze.
żeby mogli odejść godnie, czyli odejść bez bólu, pożegnać się tym światem. Wielka Brytania dołączyła teraz do krajów takich jak Kanada, USA, Belgia, Szwajcaria, Holandia i Australia, gdzie eutanazja jest legalna. Dyskusje na temat tego, czy wspomagana śmierć jest formą leczenia, będą teraz kontynuowane, co może mieć istotne konsekwencje, zwłaszcza w kontekście zdrowia psychicznego. Proszę Państwa, i tym filmem chciałbym zbliżyć obydwie przeciwstawne frakcje poglądowe do siebie, aby nie było to takie jednostronne. Zauważcie, że tego typu zmiany dotyczą osób chorych, które cierpią w czasie życia i których rokowania są takie, że z tego na pewno nie wyjdą. Nie, że jak się okazuje w niektórych przypadkach szpitalnych w Polsce, że lekarze położyli na kimś krzyżyk i ktoś wyzdrowiał i jeszcze kilkadziesiąt lat żył. Mówimy tutaj o przypadkach, w których ktoś ma niezmienne, całościowe cierpienie lub cały czas umysł ma nieprzytomny, bo musi mieć odurzony środkami psychotropowymi z tego powodu, że ma zbyt duży ból, jeżeli by tych środków nie zażywał. Gdzie choroba zżarła już tak tą osobę, że nie ma najmniejszych szans, żeby ona wyżyła dłużej. Tylko ten czas jeszcze mogłaby żyć na aparaturze wspomagającej oddychanie, na środkach odurzających, które pozwolą jej zatrzymać zmysły, żeby nie zwariowała z bólu i tego typu sprawach. Nie dotyczy to osób, które leżą tam na oddziałach i że im się na siłę wmawia czy zmusza ich do zastrzyku. Przeczytałem wiele opinii różnych osób w tej materii i wiele właśnie osób się wyraziło tak, że miało kontakt z takimi osobami, było ich albo opiekunami, albo widzieli, że ktoś z ich bliskich się męczy i prosił łzami, żeby jak najszybciej nastąpił koniec, bo już nie jest w stanie wytrzymać bólu. Proszę Państwa, to są poważne sprawy, że ktoś chce po prostu odejść godnie, a nie bez przerwy duszony lub w jakiś inny sposób męczony za życia. Po prostu decydując się na rozwiązanie bezbólowe, po prostu zasnąć. Nie chcę być tutaj adwokatem takich wieści, ale mamy też drugą stronę medalu. Ludzi, którzy mówią absolutnie nie, takie coś powinno być dla wszystkich zakazane. I ich głównym odniesieniem jest to, że przecież ich religia nakazuje coś zupełnie przeciwnego, że osoba, jeżeli żyje, to powinna umrzeć w sposób taki niezależny, czyli kiedy po prostu organizm się wyłączy, to umiera. Natomiast jeżeli organizm jeszcze walczy i ktoś ogromne katusze z tego powodu przeżywa, to powinien żyć. Tak opierają swoje twierdzenia ludzie oparci na religii, ale szczególnie kiedy dotyczy to, jak zawsze w religii. Jeżeli dotyczy to szczególnie osób innych, osób trzecich, to wtedy każdy z nich jest moralizatorem, bo sami nie wiedzą, gdyby ich dotyczyło to, jaką by wybrali drogę. Natomiast jak dotyczy to innych osób, to zawsze wtedy swoje moralizatorskie oni podejmują poglądy. Powinna osoba żyć jak najdłużej, absolutnie przerwanie życia w godności, żeby bez bólu ktoś odszedł. Nie, męczyć ma się aż do śmierci, naturalnej śmierci. Jak najdłużej niech żyje i się na przykład męczy, jeżeli nie ma innej możliwości. Bo tak podszeptuje mu religia. I to budzi na pewno w wielu osobach negatywne odczucia do mnie. Dlatego, że ja staram się zrozumieć obydwie strony medalu. Nie mówię tu o tym filmie, tylko mówię o ogóle spraw. Bardzo często ludzie przesiąknięci religią to są ludzie, którzy są w mojej ocenie prywatnej na bazie wielu dziesiątków różnych spraw hipokryci. Większość ludzi bardzo religijnych ja mam za skończonych hipokrytów. Nie dlatego, że tak mi się wydaje, że sobie to wymyśliłem, tylko że w dowolnej tematyce trudnej, jeżeli się o niej rozmawia, do niej się odnosi, to zawsze oni przejawiają stanowisko wyłącznie własne. Jeżeli ich nie dotyczy, to oni chcą decydować za życie innych osób, jak inni powinni żyć, według jakich zasad powinni żyć i jak inni powinni postępować, jeżeli to ich szczególnie nie dotyczy. Przykładowo choćby ta aborcja, jeżeli wiemy, że urodzi się dziecko całkowicie zdeformowane, które nie będzie miało zdrowia na umyśle choćby, które będzie warzywem, to ludzie bardzo religijni powiedzą, że tak, ochrona życia i tak dalej. Czyli jak ktoś się urodzi, zniszczy już rodzicom życie, zniszczy życie innym i potem nawet się zamęczy i traumę psychiczną tym rodzicom zostawi, bo mogą różne rzeczy wyjść, albo nawet przeżyje rodziców, a potem trafi gdzie? Do hospicjum czy na śmietnik? Ci ludzie religijni, oni w ogóle nie ich to nie obchodzi. Dla ludzi religijnych ochrona życia, bo tak nakazuje im religia. A nawet jak to dziecko, powiedzmy w tej chwili, umrze ze głodu, to ich to nie obchodzi. Umrze z zimna, czy po prostu umrze w męczarniach z różnych powodów, ich to najmniej obchodzi. Ważne, że ich to nie dotyczy i oni będą mówili, jak mają żyć, według jakich zasad i standardów inni ludzie. I tak samo w przypadku eutanazji, bo przeczytaliśmy zasady, że to nie jest tak, że ktoś jest osobą w podeszłym wieku i leży na wydziale i lekarz przychodzi, o wie pani co, Eutanazję pani zapisze na jutro. Przecież to nie jest na tej zasadzie, to dotyczy tylko ludzi cierpiących, których nie ma najmniejszych szans wyleczyć. Ludzi, do których nie podejmuje decyzji lekarz, który ma umowę z zakładem pogrzebowym. Tylko sam ten pacjent, jak jest świadomy, to podejmie taką decyzję, a jeżeli jest nieświadomy, bo powiedzmy w wielu przypadkach jest tak, że umysł nie pracuje, ale jest ktoś podtrzymywany sztucznie. I ten osoba na pewno umrze, ale jest podtrzymywana sztucznie, bo już jego organizm jest zjedzony przez chorobę. To jest po prostu ułatwienie w pewnym sensie tej procedury. Jeżeli pacjent jest świadomy, to on sam decyduje. Jeżeli jest nieświadomy, to decyduje albo grono lekarzy z konsultacji z rodziną. I nie może podjąć decyzji takiej jeden lekarz, tylko zawsze musi być to, jak się okazuje, w tej sprawie grono lekarzy po zbadaniu sprawy. A mimo to ludzie, jeżeli chodzi o Polskę, jeżeli byśmy próbowali teraz taką dyskusję przenieść na grunt polski, to wiele ludzi by było absolutnie nie, absolutnie przeciwko. Nawet by pewnie jakieś protesty miejskie powstały, gdyby jakieś ugrupowanie władzy chciało przeforsować humanizację tego typu. Proszę Państwa, czy to jest humanitarne? Powiedzcie mi, co jest bardziej humanitarne. Ja wiem, że wiele osób mnie znowu znienawidzi. Dużo ludzi ucieknie z tego kanału, bo ktoś mówi i stara się zrozumieć takie sytuacje. Ktoś mówi i stara się logicznie do tego podejść z ludzkimi odczuciami, z tym, że zrozumie inną osobę. To ci, najczęściej właśnie ci z religii, którzy są w mojej ocenie prywatnej hipokrytami skończonymi, oni po prostu znienawidzą kogoś, co takie rzeczy porusza, bo nie, bo inni mają się męczyć, bo tak im nakazuje wiara, to im jak nakazuje wiara, to innych będą oni zmuszali do cierpienia, bo to tym nakazuje wiara, to wszyscy inni też mają postępować według ich wiary i cierpieć. Tak jak mówiłem w innym filmie, że ludzie z ochrony życia, prawda, oni się interesują, że ktoś ma urodzić i dalsza część z tym noworodkiem choćby ich zupełnie nie obchodzi. Ta osoba może zdechnąć. Tych ludzi religijnych oczywiście nie obchodzi to w najmniejszej nawet skali. Mówiłem Państwu i do tych religijnych, proszę Państwa, ja lubię takie rozmowy religijne i nawet na forum religijnym też rozmawiałem niejednokrotnie już z ludźmi się kłócąc lub nie, różnie to bywa. I dlatego ja już mam wyrobiony pogląd na ludzi religijnych, że to są hipokryci, bo przecież każdy, kto jest za obroną życia tak zwaną, mógłby stworzyć, oni wspólnie się zgadać i stworzyć fundusz na dożywotnie zaopiekowanie się takimi dziećmi, prawda? Tymi dziećmi niechcianymi, żeby ktoś urodził i miał na życie, a nie zdychał z głodu potem ewentualnie.
To tych ludzi to nie obchodzi. Masz urodzić, możesz zdechnąć potem. Ważne, że z moją wiarą urodziłeś i zdechłeś, a nie, że jakąkolwiek godność ktoś miał za życia. Mówię o godności takiej, że w godnych warunkach żył oczywiście. Takie dyskusje, takie w ogóle rozwiązania podejmują kraje, w której społeczeństwo staje się zlaicyzowane, proszę Państwa. W Polsce, no, myślę, że sami doskonale większość z Was zdaje sobie z tego sprawę, że taka dyskusja jak powstanie stworzyłaby ogromny zapalnik. W Polsce społeczeństwo nadal żyje, no nie powiem w średniowieczu, ale żyje pod płaszczem kleru, żyje w jakiejś obłudzie religijno-kościelnej, która mimo jakby nawet szesnastolatek sobie zadał trud, tylko że katolicy, religijni ludzie, oni nigdy sobie trudu nie zadadzą, bo dlatego właśnie są hipokrytami. Poznali korzenie swojej własnej wiary, to by się okazało, że to jest zlepek z różnych kultur. Różnych kultur dużo starszych od katolicyzmu, które zostały zlepione, ulepione w jedną ciastolinę i w to oni wierzą. I ich więcej nic nie obchodzi. Ważne, że ich wiara jest najlepsza, szczególnie najlepsza, dlatego, bo nie znają żadnej innej, bo nigdy sobie nawet trudu nie zadali, żeby przeczytać zasad dowolnej innej religii. Dlatego ich wiara, szczególnie właśnie rzymskokatolicka, jest najlepsza na świecie, bo innej żadnej nie znają. Muszę Państwu powiedzieć, że moje właśnie takie poglądy różne wynikają z tego, że kiedyś zadałem sobie trud, żeby poznać nie tylko Biblię, nie tylko podstawy wiary, nie tylko korzenie wiary, ale także różne inne wiary, przeczytać ich zasady, ich założenia, żeby dojść w końcu do takiego momentu, że w mojej prywatnej ocenie one wszystkie służą tylko jednemu, aby rządzić ludźmi i żeby ci, co głosili wiarę, żyli bogato i żyli na koszt tych, którzy wiarę wyznają. Większość tych, którzy głosi wiarę, oni w to nie wierzą, ale to jest ich sposób do wygodnego życia. I dlatego te wszystkie wiary zostały po prostu wymyślone, jakiekolwiek nie weźmiecie pod uwagę. Ale dla chcącego znaleźć coś dobrego, dużo bliżej Boga okazałby się przecież dużo bardziej logiczny choćby buddyzm niż wiara rzymskokatolicka, która jest zlepkiem wielu różnych kultur, przekazów ze zmienionymi tylko personaliami. Jednak to nie ma atakować, proszę Państwa, wiary katolickiej, bo każdy potrzebuje różnych rzeczy, niektórzy potrzebują w coś wierzyć. Tylko w to, że większość ludzi, którzy niestety w rzymskokatolickiej wierze jest, innych nie znam za dobrze, więc trudno mi się wypowiadać, jeżeli chodzi o samo społeczeństwo wyznające dane religie. To najwięcej w rzymskokatolickiej jest hipokrytów. Ludzi, którzy chcieliby, żeby inni na siłę żyli według ich wyobrażeń i ich zasad. Nawet jeżeli mieliby cierpieć czy zdychać z głodu, ważne, że mają żyć tak, jak Ci sami, którzy im to narzucają, o ile ta sama sytuacja nie będzie dotyczyła tych, którzy to narzucają, bo wtedy w razie potrzeby największy wyznawca katolicki pojedzie sobie do Czech na skrobankę, ale inni nie ma możliwości. Mają rodzić, mają umierać, mają zdychać. Wszystko zgodnie z nakazem religijnym. Ten przykład, o którym mówię, to nie jest przykład z mojej głowy, to jest coś, co się wydarzało i o czym, jeżeli się interesujecie, to znajdziecie prawdopodobnie informacje w internecie. Proszę Państwa, czy eutanazja powinna być wprowadzona? Moim zdaniem, tak jak w licznych artykułach jest poruszone, jest to humanizacja, dlatego że nie zmusza się ludzi do cierpienia i umierania w cierpieniach. Ale dla wielu osób będzie to dehumanizacja, będzie to zaprzeczało prawom humanizmu, czyli powiedzmy sobie czegoś, co można nazwać miłosierdziem. Proszę Państwa, ludzie niektórzy będą mówili, że miłosierdziem, że jest przeciwieństwem miłosierdzia nad innymi ludźmi, to, że ktoś cierpi i po prostu chce dostać w spokoju i zasnąć. Oni będą twierdzili, że to jest sprzeczne z humanizmem, sprzeczne z miłosierdziem i ta osoba ma w bólu zdechnąć, bo to jest według nich humanizm. Naprawdę. I to wszystko będzie budziło ogromne emocje, ogromne kontrowersje, bo to są trudne tematy. Ale trudne tematy nie dlatego, że one w rzeczywistości są bardzo skomplikowane, tylko z tego powodu, że tutaj zawsze spotykają się dwa rodzaje frontów. Jeden typ ludzi, którzy chcieliby dane rozwiązania wdrożyć z tego powodu, że wydają im się mądre i humanitarne. Natomiast druga część osób to zawsze jest ta sama część osób. Osób fanatyków religijnych czy mocno wierzących w jakąś religię, która w ogóle chciałaby, o ile ich to coś nie dotyczy, żeby tak jak im nakazuje ich religia, wszystko było naturalnym rytmem szło, bo tak trzeba, bo tak im religia nakazuje, nieważne, ważne, że nie dotyczy to ich samych, to inni mają zdychać w razie czego, mają cierpieć bóle, bo tak religia im nakazuje. Tutaj szczególnie odniesienie do rzymskokatolickiej, bo proszę Państwa, rzymskokatolicka religia jest taka, że ona opiera całą swoją otoczkę na cierpieniu. Nawet przecież tylko w rzymskokatolickiej, a w zasadzie chrześcijańskiej religii jest jako symbol tej religii, symbol bólu i cierpienia, czyli ktoś po prostu przybity do krzyża. Jakkolwiek to nie nazwiecie, jakkolwiek to się nie mówi, to tylko wyłam w tej religii jest, powiedzmy sobie, gospel. Ludzi, którzy śpiewają i cieszą się z miłości Boga i to jest jedyny pozytywny taki wyłam Przynajmniej z tych, co ja znam osobiście, z tej religii. Natomiast typowy odłam rzymskokatolicki to jest taki, że masz cierpieć, masz żyć w biedzie, masz się umęczać, udręczać, wtedy niebo masz murowane. Absolutne zaprzeczenie zdrowemu rozsądkowi. I najwięcej ci ludzie, bo mieszkamy w Polsce, a tych jest najwięcej tutaj rzymskokatolickiego wyznania i oni chcą innym ludziom robić taką samą rzeczywistość, nawet jeżeli będzie ona zwykłym piekłem. Podzielcie się sami w komentarzu, jakie macie zdanie w tej sprawie. Nawet jeżeli macie zupełnie odmienne od mojego, nie bójcie się wyrażać opinii. Samemu jestem otwarty na każdą merytoryczną rozmowę, na każdy inny argument. W każdej tematyce, o której nagrywam, ja się cieszę, jeżeli ludzie wyrażają opinie zupełnie nawet sprzeczne z moimi, jeżeli argumentują je logicznie, bo dzięki temu mogą zmienić choćby moje własne poglądy i niektórym osobom się to nieraz udaje. Ważne, żeby mieć do siebie wzajemny szacunek i odnosić się merytorycznie, a przede wszystkim logicznie. Wtedy właśnie powstają dialogi między grupami, a nie jedni jak idą w zaparte, że ma być tak lub tak ma nie być i koniec. Bez oparcia tego na żadnych argumentach. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Państwa na następne filmy.